Ania. Zuzia, kochanie. Mama? Tak, to ja. A po co mnie budzisz? Nie chcę iść dzisiaj do przedszkola. Dzisiaj nie idziesz do przedszkola. Są wakacje. Już jest czwartek. Pamiętasz? Jutro wylatujemy. Ale nie będzie naszego domku. Nie, wylatujemy do Kanady. A gdzie jest Kanada? Na drugim końcu świata. A ja chcę do domku. Tutaj. No, będziesz musiała się pożegnać. A na ile? Kilka dni. To nie ma sensu. Na tydzień. Ile dni? 7. Nie wytrzymam. Pomóc ci pakować? Chodź. Najpierw sobie coś idź pooglądaj. Ja nie chcę. No dobrze, pooglądam. Może będzie ciekawa bajeczka. To bardziej ubranie dla chłopaka. A, może dziś ubiorę sukienkę. Moją ulubioną. Tą piękną. A, no tak. Dzisiaj trzeba jeszcze zawieźć. O nie, wyrzuciłam do kosza. Nie, tylko nie to. Dzisiaj będzie trzeba coś zawieźć do lekarza. Idę po sukienkę. Ej, ale tak ogólnie w prawdziwym życiu to ja serio wylatuję jutro. 19 godzin na drugi koniec świata do Kanady. No więc <laughs> fajnie będzie, ale co? No wylatuję. Gdybyście wiedzieli, jakie ja mam burdel w pokoju teraz. Już dzisiaj pakujemy. Straszne to jest. Nie da się wytrzymać, bo jest taki syf, ludzie. Taki syf, mówię wam. Nie da się wytrzymać. Totalnie nie da. Kochanie, co tam? Pamiętasz dzisiaj nasz wylot? O Boże, jakbym mógł zapomnieć. A nie zapomniałeś? Nie. Co ty? Czy ty przypadkiem nie masz za dużo ubrań? Masz tam swoją sukienkę? No mam. No dobra, już się przebrałeś? Nie, oczywiście, że nie chcesz się przebrać. Idę się przebrać do łazienki.
Jestem przebrana. Teraz ja. Na wakacyjne oczywiście ubranko. Bardziej wakacyjne niż ma moja żona. No dobra, dobra. Co tam? No to co tam? No jak to? Ty idź do małej. Idę, idę. A spakujesz mnie? Oczywiście, że nie. Kochanie, która godzina, mamo? Poczekaj. Co? Czemu mnie budzisz o tej wcześnej godzinie? Bo dzisiaj wylot. A ja nie chcę, ja chcę pospać. Kochanie, bo się spóźnimy na wylot. Nie spóźnimy się, mamo. Spóźnimy. Samolotem lecimy? Tak. O, to idę. A ja mam się spakować? A jak? A, okej. A kasę wziąć? No tak. Chyba bierzesz kasę. No biorę. Ale ty jesteś bogata, kochanie. No nie dziękuj, mamuś. To taty tyle hajsu dostałam. Na gwiazdkę? No, oczywiście, a jak inaczej. Wezmę tą monetę i tego dolarka. Tylko tyle? Dwie monetki. One ci się tam nie możesz ich włożyć. Wiem, to wezmę jedno w rękę. O nie, kochanie. Wezmę rzeczy do foto, do zdjęć. Przebiorę się. Na pewno jak na wakacje to biorę sukienkę. I biorę to. I oczywiście piżamkę. Albo nie, przebiorę się w sumie. Biorę wszystkie ubrania. To nie za dużo? Nie, czemu? Dobra, bierz co chcesz. To w końcu twoje wakacje. Chyba nie z moich urodzin, co? No nie, bo dzisiaj nie masz. No dobra. Ale mam za 2 dni. No masz. Klucze? Mamy klucze. A. Wezmę książkę do czytania. Długopis nie, telefon. Okej, jestem gotowa. Co tam? Kto gotowy? Uj, już się spakowałaś? Oczywiście, jestem taka szybka. A, ja idę się spakować. Mama, spakujesz mnie? A tu mam plecak, ale nie do plecaka. A do czego? Do walizki. A, dobrze, mamo. Spakowałaś już to. Teraz mój kostium do pływania. To się przybiorę.
Mamuś, tak? A będę mogła wziąć moją bluzkę? Tak, weź jakieś zabawki. Dobrze. Dobrze, to wezmę zabawki. Mamo, tak? A ta capka mi potrzebna? A chcesz? No w sumie nie chcę, bo mnie brzydka jest. No dobrze, to wyrzućmy. Jesteś gotowa? Mm-mm. Wezmę mojego pieniądza. Mogę? Możesz. No dobrze. Kupię coś sobie w sklepiku. Dobrze. Wezmę jeszcze myszkę. Mhm. Jesteś już spakowana. Tak. A bierzesz konsolę do lotu? Nie, w sumie nie chcę. Też jestem gotowa. Też jesteś szybka. Czemu ona ma ładniejszą bluzkę? Jest ładniejsza? Nie jest ładniejsza. Co? Nic, przesłyszało mi się? Nic ci się nie przesłyszało, kochanie. Tomek! Idę, idę. Pakuj się. Kartę bierzemy. Kredytową. Co? Nic. Umalujesz się? A co, brzydko wyglądam? Tak jakby. I piżamy. Dużo tych rzeczy wzięłaś. Oczywiście. To co, kto na śniadanie gotowy? Ja. Ja. Oj. Co na śniadanie, mamo? Mama, co na śniadanie? Oj, ja chcę tu siedzieć. Mamuś! Tak, kochanie. Jajecznicę dzisiaj robię. Jajecznicę. A co? Myślałam, że coś smaczniejszego. Jajka z bekonem. Mama! Co? Chcesz mi pomóc? Nie, nie chcę. Au! Co au? To cię boli? Jajko to boli! A jajka nic nie boli. Nie wiesz, bo nigdy jajkiem nie byłaś. Weźcie, przestańcie się kłócić. No ale ona mówi, że jajka żyją. Nie żyją. A! Przestań. Jajka nie żyją. Chcesz zobaczyć, że żyją? Nie, nie chcę.
Ale kłótnia się porobiła. I tak nie jestem mamuś głodna. Jesteś, jesteś. Zaraz mi tu coś innego powiesz. Po jednym trzeba wkładać. Dzięki, kochanie. No weź. Ja wam przygrzewam mleko. Mamo, ale ja nie chcę mleka. Chcesz. Tak, musi się wam przygrzać. Mama, ja chcę herbatę do picia. Nie dostaniesz żadnej herbaty. Nie mogę dostać, mamuś, płatków. Nie, nie możesz. Ale ja chcę płatki. Weź ty przestań. A, tutaj się będzie robiło mleczko. Okej, i jeszcze tu. I trochę tu mleka. I trochę zimnego. Co chcesz, kochanie? Ja? No. A, do picia? Wodę. Ja też chcę wodę. Nie, to jest za dużo na wodę. Woda to najlepsze picie. Wiem. Ale nie dla ciebie. A dla kogo? Mamo, spadło mi. Nie jedz oprócz. Jadłam. A raczej się opłukałam. Oj. Dobra, ja już jestem najedzona. Wody nie wypijesz. Nie mam siły na picie wody, człowieku. Kubek na to. Dobra, idziemy? Czekajcie na mnie. Każdy bierze coś swojego. Ale że ja muszę nieść, to wstyd. Nie wstyd.
Pół godziny później. Mama, kiedy będziemy? Mama, niedobrze mi. Nie dam rady. Już jesteśmy, 2 minutki. Okej. Wow, ale tutaj ładnie. Jakie fajne koralowce. Ponton. Jo, jakie super. Ja nie mogę. Jaki super ten dom. Już się nie mogę doczekać środka. Wow, ale czadowy salon. Ale fajna kuchnia. Wow. Chodź, zobaczymy środek. Jaka fajna! Ja chcę zobaczyć mój pokój. Czy tak się kąpię, to mnie nie widać? Prawie nie. Smoczek mi aż wypadł. Opucz go. Wow, ja chcę zobaczyć mój pokój. Jaki ładny. Jaki śliczny, mamo. Wiem, też mi się podoba. A mi strasznie. To co, ja zaklepuję łóżko u góry. O, nie ma u góry? Serio? Super, to ja śpię tu. Śpisz gdzie chcesz, ale ja śpię tamtym małym. Dobra, masz nawet miejsce na smoczek. Super czadowe. Ja się rozpakowuję, ja też. O, mam aparat. A nie, zamieniłam się z mamą. Walizkami. Wow, ale fajne. Górna szafka moja. Dobra. A dolna moja. Ale epickie. Ja już chcę się położyć na te łóżko. Ja już leżałam, jest pse super. I ja żartujesz sobie. Niemożliwe. Nawet bardzo możliwe. Gdzie twoje bagaż? I jak fajnie. To ja zaraz pójdę na zakupy, bo w lodówce jest pusto. Dobrze, mamuś.
Idziesz ze mną, kochanie? Ja tak mogę iść. Tata, nie idź. Co my będziemy robiły bez was? Pobawicie się. Ale w co? Nie wiem, możecie wymyślić jakąś zabawę. No możemy, ale nie ma sensu. O, jest sens. Zobaczysz, jak tu będzie fajnie się bawić. No dobra, może chodźmy na dół. Tak, na dół chodź. To na dół pójdziemy i się popluskamy w wodzie. Wow! A może ci zwiążę włosy? O tak, dobry pomysł. Sister, zwiąż mi włoski. Już ci zwiążę, czekaj. Oj, wyrzuciłaś, sorki. Ja ci dam sorki. To co? Kąpiecie się z nami oczywiście. To co, jednak nie idziecie do sklepu? Nie, namówiłaś nas. To ja zwiążę włoski. Chcesz związać? Nie, mam warkocze. To co? Kto na bombę? I oczywiście, że ja. I ja na razie nie chcę. Ja tu będę ratownikiem. O, ja się położę. To co, skaczemy na bombę? Wow, ale fajnie nóżki zamoczyć. Tak, fajnie. A ja nie umiem pływać. O, tu tam jest taki basen, tam dam. O, tak widzę. No tutaj jest. A tak za tobą. Wow, ale fajne. Tu też jest basen. O, pływam. No, ja nie mam rękawek. Niesprawiedliwe. Ej, zobacz, jakie fajna muszla. Nie mogę dotknąć. Co ty nie dotykasz dna? Nie dotykam. Ja dotykam, zobacz, mogę wziąć sobie tą na spokojnie muszelkę. Wiem, jaki ona ma kolor. To jaki? Niebieski. No serio ma. Ej, to co porobimy? Nie wiem, bawimy się w wodnego berka? Tak. I uciekający musi znaleźć muszelki, okej? Okej. Ja jestem berkiem. Okej. 3, 4. O, mam muszelkę. Jak złapie się wszystkie, jest się berkiem. Okej. Mam drugą. A, nie. Mam. A można wychodzić z wody? Można. Okej. Ale to jest berek wodny. A, no tak. To co? Łapiesz mnie? Ej.
Au! To bolało. <laughs> Pluskam się. Psikam się wodą. Psik, psik, psik. Ej, to nie psikanie, to pluskanie się w wodzie. Ja nie chcę pływać. Co ty, boisz się? Nie, nie boję. 2 godziny później. To co, dzieciaki, może pokąpiemy się razem? Nie, mama, ja już jestem śpiąca. Co na kolację? Nie mamy nic do jedzenia przecież. O, no tak. No co robimy? Idziemy się kąpać? Chodźmy. To chodźcie. To kto najpierw? Najpierw może ja? No dobra. No dobrze. Najpierw pójdę tam za kurtynę, za kibelek. No dobrze, idę zdjąć kostium. Ona zdejmuje kostium, tak zdejmuje. No dobra, teraz tu przejść. Jestem w wannie. I co, kąpię się? No pewnie tak. To ja idę. Pójdę tam, będzie śmiesznie. Nie idź, powiedziałam. Idę. Ej! A! Co tam? Tobie! Wow, jestem za kurtyną. Weź, idź. Idź stąd. Wiedziałam, że będzie śmiesznie. Idź. Idź. Nie. Idź. Zrobię tak tobie. Dobra. Masz i masz. Będzie pobrudzone. Mówiłam ci nie idź, ale śmiesznie było. Nie wiem, czy ona by była zadowolona, jakbym jej tak zrobiła. Jeszcze się wytrę. Nie jest za fajna. Przynajmniej w tej chwili. To mi się nie podobało. Umyję jeszcze twarz. Mamo, pomożesz mi zdjąć kostium? Mhm. I co tam? Dobrze się czujesz? Tak. No dobrze. Oj, teraz się wykąpię.
Chcesz się wykąpać, jeszcze posiedzieć chwilkę w wannie? Tak, mamo, byłoby fajnie. Ona mi zrobiła takiego pranka, że aż się wkurzyłam. <laughs> Ej, co chcesz? Co ty robisz? Nic, nic. Gdzie idziesz? Po co ci komórka? Nie wiem. Dostaniesz za to karę i nauczkę. Nie rozkrywaj kortuny. Nie rozsłoniesz, żartowałam. Nie będę taka okrutna jak ty. Ale może będę gorsza. Nie zrobisz mi tego. O, jeszcze cię nikt nie widzi. A wiesz, co ja zrobię? Co? Co ty robisz? I co, fajnie, tak? Nie, nie fajnie. No to idź. Ha! Ona jest niemiła, niemądra. Szkoda, że ja nie mam, szkoda, że mam taką siostrę. Mama, przyniesiesz mi ubranie? Tak, tak. A! Idę przynieść sobie. Proszę, kładę ci przed to. To nie jest fajne. Myska, myska, myska. Myska, moja myska. To co teraz my? Tak, tak, chodź. Myju, myju, myju. Dobra, już szybko, szybko idę do siku. Idziemy się do domu. Zamieniliśmy się piżamami. Pierwszy raz w życiu. Tak, na pewno. To chodź. Ja idę, idę. Jeśli chcecie więcej takich historii, zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, żeby nie ominąć więcej. Łapkujcie filmy i do zobaczenia jutro albo dzisiaj, bo dzisiaj w sumie nagram więcej filmów. A jej, super, co? Pa, pa!